Cześć moje kochane osoby spod znaku wagi, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczymy, jakie tendencje wystąpią w tym tygodniu, czego możecie się spodziewać, a na co powinniście uważać. Otrzymacie rady oraz tutaj wszelkie informacje, które będą interesującymi, mam nadzieję. Dziękuję, że jesteście. Wszystkiego dobrego. No i zobaczmy, jakie tutaj karty wyciągnę dla Was. Karta dla singli, as denarowy. Karta dla osób, które mają kogoś, giermek buław. Karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to kochankowie. Karta dla osób mających pracę, 9 buław. No i zdrowie, ósemeczka mieczy. A więc karty pokazujące aspekty przede wszystkim związane z częścią kart, które są dobre, no i troszeczkę mamy blokad, ale dacie radę, bo są to karty mające pewien układ, taką energię negatywną troszeczkę, ale też będą to aspekty pozytywne, jeśli się dostosujemy do pewnych rad. No i zaczynamy od bardzo dobrej karty dla singli, as denarowy. As denarowy niesie nam oczywiście możliwości, nowe znajomości, nowe układy, nowe na przykład interesy, które nam pomogą w tym, żeby poznać kogoś interesującego, nowa w ogóle energia, nowe pomysły, takie wręcz cudowne można powiedzieć, na to, żeby kogoś znaleźć i same nowości przy nas, które będą budowały pozytywną energię, pozytywne relacje. Możemy poznawać też osobę z tutaj świata bogatego, czy związanego właśnie mocno ze sferą finansowo-zawodową. Korzystna karta, dzięki niej możemy właśnie zrealizować swoje cele i warto w tej karcie działać, jeśli chodzi o sferę właśnie uczuciową, bo poznamy kogoś naprawdę mocno wartościowego. Natomiast karta dla osób, które mają tutaj kogoś, to giermek buław, karta moim zdaniem mimo wszystko nauki, a więc uczmy się nadal w relacji, doskonalmy, jakby patrzmy na zachowania swoje, partnera, partnerki. Pójdźmy na przykład na jakiś kurs, zainteresujmy się jakimś hobby, róbmy coś razem, dynamicznie, spontanicznie, bo to pomoże naszej relacji. Jest to też karta myślenia o dzieciach lub spędzania tego czasu z młodymi osobami, które odegrają kluczową rolę, a będą to też aspekty bardzo mocno spajające, a więc bardzo fajny, dynamiczny czas, pełen wiadomości, ruchu, zamieszania. Bardzo dobra karta, ożywcza też w sferze emocji, bo możemy czuć większą taką chemię do partnera, partnerki.
Natomiast tutaj karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to kochankowie i jest to karta oczywiście wskazująca na to, że czekają nas pewnego rodzaju trudne wybory. Możemy mieć dwie ścieżki, dwie możliwości, jeśli chodzi o sferę zawodową. Możemy w ogóle się zastanawiać, czy szukać w tym tygodniu pracy, czy też nie. Co jest odpowiedzią, co jest kluczową kwestią? Ano to, by kierować się uczuciem, sercem. Jest to karta miłości. Róbmy to, co uważamy dla nas za stosowne i co chcemy robić, co będziemy kochać robić, tak? Co będzie naszą pasją, uczuciem właśnie, bo to będzie odpowiedzią na to, czy warto coś robić, czy nie, tak? Chcę szukać na przykład w tym tygodniu pracy, czy chcę założyć tą firmę w tym tygodniu, bo czuję, że to jest to, pragnę tego z całego serca i jest to szczere uczucie. Tym powinniśmy się kierować i o tym po prostu pamiętać. Natomiast karta dla osób, które tutaj mają pracę, to dziewiątka buław. I jest to właśnie pierwsza tendencyjnie spadkowa karta. Mówi o przemęczeniu, o trochę takiej autoagresji, o braniu na siebie zbyt wielu obowiązków, o dumie, która na przykład nie pozwala na odpoczynek, bo chcemy ambitnie coś zrobić, a my powinniśmy zwolnić troszeczkę tempo, bo niestety jest bardzo dużo tutaj przy nas ograniczeń fizycznych i psychicznych. Jeżeli będziemy jakby dokładać sobie, to będziemy bardzo niezadowoleni, sfrustrowani. A więc karta pracoholików, osób, które ciągle tytanicznie pracują, ale potem się złoszczą, bo nie wytrzymują psychicznie i fizycznie, a więc starajmy się zwolnić tempo. To jest też karta ograniczeń i nie róbmy pewnych rzeczy na siłę. Na przykład jeżeli chcemy pokazać coś komuś, iść załatwiać jakieś ważne sprawy, to może się nam po prostu nie udać, bo jest tu tak dużo blokad, że no, możemy nie pokonać pewnych przeszkód. No i karta na zdrowie to ósemka mieczy. Ósemka mieczy niesie ze sobą informację, iż tutaj może być układ nasz nerwowy bardzo mocno zblokowany, napięcia, nerwy, natrętne myśli, takie poddenerwowanie. Uważajmy na układ oddechowy niestety, na gardło, oczy mimo wszystko. Jest to karta czasem operacyjna, zabiegowa lub związana z jakimiś zastrzykami, czy inną ingerencją metalu w organizm. No i jest to karta otrzymania jakichś wiadomości, które mogą nas zblokować czasowo. Natomiast po przemyśleniu pewnych kwestii okaże się, że sytuacja będzie łatwiejsza do pokonania niż nam się wydaje. Ale możemy czuć się jak w klatce, bo ta kwestia zdrowotna może nas zblokować, zmrozić w danym momencie. Natomiast nie bójmy się tego, przemyślmy pewne kwestie, szukajmy rozwiązań, bo one będą dostępne dosłownie pod nosem. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrowionka i przechodzimy dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie Skorpiony. Już przechodzę do Was. Już przechodzę do Was, kochane osoby spod znaku Skorpiona. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję, że jesteście. Miło, że jesteście. Spójrzmy na Was, na Wasze karty, tendencje, jakie wystąpią dla Was właśnie w tym tygodniu. Dziękuję za piękne komentarze, za subskrypcję kanału. Fajnie. Zobaczmy zatem, jaki układ kart się pokaże. Dla singli diabeł. Dla osób, które tutaj mają kogoś, kochankowie, piękna karta. Karta dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, to dwójeczka buław. Karta dla osób, które mają pracę, świetna karta asa denarów. No i dziewiątka buław w aspekcie zdrowia, więc zdrowie będzie troszeczkę spowolnione, ograniczone, zblokowane. Zaczynamy od diabła. Jest to karta dla osób tutaj szukających miłości. Z jednej strony jest to karta pożądania, pożądliwości, erotyki, kontaktów takich spontanicznych, tak? Ale też musimy uważać, byśmy nie zostali oszukani lub sami, żebyśmy siebie nie oszukiwali, byśmy się nie wplątali w jakieś układy uzależniające, które po prostu nas zniewolą, ale też i wykorzystają. Pamiętajmy, diabeł to wykorzystanie. No i tutaj w tych kontaktach międzyludzkich pamiętajmy również o tym, że diabeł tkwi w szczegółach, czyli pamiętajmy o tym, że po prostu ktoś może prezentować nam swoją dobrą stronę, ale jeśli nie przeanalizujemy tego, to nie dojdziemy do szczegółów, które są bardzo istotne. Możemy spotykać niezwykle atrakcyjne, piękne, seksowne osoby, tak, ale jednocześnie zwodnicze. A więc tutaj, żebyśmy właśnie nie dali się oszukać w pewnej kwestii, bo jest tutaj duże ryzyko, że to po prostu nastąpi. Natomiast karta dla osób, które tutaj mają kogoś, to kochankowie. Kochankowie oczywiście wiążą się z miłością, pojednaniem, ślubem dla niektórych, może być jakiś aspekt związany z zaręczynami. Możemy otrzymać jakieś bardzo dobre wiadomości, ale też w ogóle możemy stanąć wobec sfery uczuć przed wyborem. Ten wybór może wiązać się z różnymi aspektami i wszystko, co robimy, róbmy zgodnie z wolą serca, czyli no nie wiem, kochamy tego człowieka, chcemy z nim być, no to działamy tak, ale jeśli nie czujemy się szczęśliwi, jeśli nie czujemy tej więzi, być może dokonamy wyboru zupełnie innego. Tak więc tutaj serce odpowie nam na podstawowe pytania, choć w większości jest to karta pięknych emocji, wyznań, uczuć, pojednania, pogodzenia się na przykład i szczęśliwych rozwiązań. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które szukają pieniędzy, pracy, to mają one dwójeczkę buław. Dwójka buław niesie nam informację o tym, że przed nami jakieś wybory. Także, tak, dwie ścieżki, dwie drogi, dwie możliwości, dwie opcje. Będziemy dużo myśleć, ale musimy szybko działać. To nie jest karta zastoju. Tu powinniśmy spontanicznie podejmować decyzje, by wykorzystać potencjał tej karty. Fajna karta dla osób, które chcą wyjechać, zmienić miejsce zamieszkania. Dużo wiadomości będziemy otrzymywać, dużo będziemy w ruchu i będzie to bardzo w ogóle taki produktywny czas. Jeżeli nie chcemy wyjeżdżać, możemy otrzymać pracę w jakimś sensie powiązaną z zagranicą lub może wiązać się też na przykład z pracą zdalną przez internet. Ale dużo dziać się będzie i tutaj pieniądz powinien jak najbardziej przychodzić. Nie odchodzić, przychodzić. Dosyć spontanicznie. No i karta dla osób, które mają pracę, to as denarowy. As denarowy wiąże się oczywiście z przypływem pieniędzy, awansem, poważnym stanowiskiem, nowym stanowiskiem, obowiązkami, które też będą sowicie wynagrodzone. Nowa ścieżka albo będzie wiązać się z tym, co już znamy, czyli z pracą, którą wykonujemy, albo dostaniemy nową propozycję zupełnie wiążącą się z czymś innym, a co przyniesie nam duże pieniądze. Również to my możemy podjąć jakąś inicjatywę, założyć firmę, zmieniając całkowicie swoją ścieżkę zawodową i tym samym wpływając bardzo pozytywnie, inwestycyjnie na finanse i właśnie tutaj sferę pracy. Tak więc bardzo dobry czas, bardzo dobre pieniądze i stabilizacja jak najbardziej. Konkretne też umowy. No i zdrowie. 9 buław. 9 buław to ograniczenia, to blokady. Możemy otrzymać wiadomości, które nam się nie spodobają, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. To jest karta ograniczeń, złości, nawet takiej autoagresji, karta pracoholików, też osób, które nie umieją odpoczywać i które po prostu potem z tego powodu cierpią psychicznie, fizycznie, które się nie przyznają na przykład do tego, że że się źle czują. Możemy odrzucać pewne rzeczy, a potem one wrócą do nas ze zdwojoną niestety siłą. A więc zadbajmy o wypoczynek psychiczny, fizyczny, sytuacyjny, bo jesteśmy przeciążeni i będziemy bardzo mocno przeciążeni. Zwróćmy uwagę na kręgosłup, plecy, w ogóle tutaj ramiona, ręce, kolana, tak? Układ ruchu będzie dla nas czymś nieznośnym. Stany zapalne, bolesne dolegliwości, stawy także będą tutaj doskwierać. Mogą być stany podgorączkowe i ogólne osłabienia organizmu, które też będą wpływać na nasze samopoczucie. A więc zwolnijmy tempo, zadbajmy o siebie i dajmy sobie na luz, bo to jest bardzo ważne. Pomyślcie o sobie, bądźcie pozytywnymi egoistami. Tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was. No i przechodzimy dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie strzelce. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję, że jesteście. Zobaczmy, jak u Was się przedstawi układ kart, czego możecie się spodziewać i na co możecie tutaj liczyć. Już patrzymy. Karta dla singli 9 denarów. Karta dla osób, które mają kogoś. Królowa buław. Karta dla osób szukających pieniędzy pracy 7 mieczy. I karta dla osób mających pracę, piękna karta dwójeczki pucharów. No i rycerz mieczy, no nerwowo, w kwestii zdrowotnej trochę burzliwie, ale układ jest niezły, fajny, w sferze emocjonalnej konkretny i bardzo kobiecy. O czym mówi pierwsza karta? A no właśnie, już o kobiecie, dziewiątka denarów. Jest to karta dla singli, kobieca karta, karta, która nawołuje do tego, by wybrzydzać za przeproszeniem, by dbać o swój komfort w relacji w ogóle. Szukając kogoś, powinniśmy trzymać się swoich kanonów, wytycznych, czy mi się podoba, czy ma odpowiedni stan posiadania nawet, tak, bo to jest dziewiątka denarów. To jest komfort w pełni, a więc my jakby patrzymy na wszystkie aspekty, na wizualne, na materialne, na intelektualne, na wszystkie, bo to jest taka karta specyficzna. My wybrzydzamy przy tej karcie, tak? I ona dzięki temu, ta karta też chroni przed pewnego rodzaju wykorzystaniem, jeśli właśnie trzymamy się pewnych zasad. Możemy tutaj spotkać kogoś również takiego wyrachowanego w jakimś sensie, ale dzięki temu możemy nawiązać bardzo ciekawą, acz na początku chłodną relację wykalkulowaną, która nieść nam będzie dużo rozmów i powolnego poznawania. Możemy też poznać kogoś w ramach jakichś interesów, układów materialnych.
No i tutaj karta z kolei kolejna kobieca, ale dla osób zajętych to Królowa Buław. Królowa Buław tutaj reprezentuje kobiety silne, dominujące, charyzmatyczne. One będą sterować relacją. Jedne będą inwestować w relacje, będą nadawać jej ton, inne z kolei odmienne kobiety będą wychodziły z relacji, tak, bo Królowa Buław potrafi wyjść. Ona po prostu decyduje o kształcie relacji. Ona jakby tutaj jest tą siłą sprawczą, ale też musimy uważać na dynamiczne kobiety, bardzo władcze, bo mogą wścibiać za przeproszeniem nos w nie swoje sprawy i powodować pewnego rodzaju konflikty na tle dominacyjnym. Natomiast karta dla osób, które mają tutaj ochotę szukać pracy, pieniędzy, to siódemka mieczy. Fajna karta, bo z jednej strony zachęca nas do poszukiwania różnych szans, okazji, rozwiązań, informacji, tak, które mogą nas przybliżyć do nawet szybkiego zysku, ale musimy uważać, byśmy nie dali się oszukać, a więc musimy wszystko sprawdzać, dbać o szczegóły, by odpowiednio właśnie wykalkulować sobie, co jest dobre, co złe. Możemy w tym momencie trafiać też na przykład, czy wpadać właściwie na pomysły, które będą korzystne, tak? Płodne intelektualnie. Siedem mieczy jest specyficzne, bo z jednej strony jest kartą oszustwa, a z drugiej strony niezwykłego potencjału intelektualnego, który możemy odpowiednio wykorzystać, ale musimy dbać o szczegóły wszystkiego, co jest dla nas ważne w tej sferze, a więc nie może być to fuszerka. Natomiast karta dla osób, które mają pracę, to dwójeczka pucharów, piękna karta, karta docenienia, karta nagrody, propozycji, karta pojednania na przykład po konflikcie, karta wejścia w korzystne układy, zadowolenia i w ogóle takiego emocjonalnego tutaj potraktowania nas w sensie pozytywnym, a więc atmosfera w pracy powinna być miła, fajna, taka spokojna i ludzie powinni być pomocni w każdej kwestii, jeśli chodzi o sferę finansowo-zawodową, więc tutaj no, nie powinniśmy się spotkać z agresją czy odrzuceniem. Natomiast karta na zdrowie to rycerz mieczy, no jest to burzliwa karta, czasem karta gwałtownych wiadomości, nieprzyjemnych lub nieprzyjemnie pokazanych, przedstawionych, karta nerwów, karta operacyjna, karta czasem związana z oczywiście no, jakimiś badaniami, które też trzeba bardzo szybko, nerwowo zrobić. Karta zastrzyków, tak? Ale też tak wykonanych, no czasami spotykamy się z takim potraktowaniem takim napiętym, tak? Bolesnym, no to jest rycerz mieczy niestety. My w ogóle też możemy być bardzo zdenerwowani, pod napięciem energetycznym.
Możemy w ogóle odczuwać taką autoagresję czy agresję w stosunku do czegoś, kogoś czy siebie, tak? Karta mówiąca o problemach z układem oddechowym, gardłem, płucami. Zwróćmy uwagę na ręce niestety i oczy czasem w tej karcie też są jakimś problemem. Może nie oznaczać to długofalowego problemu, ale jakieś bolesne aspekty niestety już tak. Natomiast najbardziej zadbajmy o to, by nasz układ nerwowy, by nasz spokój ducha nie został gwałtownie, że tak powiem, zakłócony, a nawet jeśli się tak stanie, to żebyśmy dążyli do samokontroli i szybko tutaj wyciszali zmysły. To jest dosyć ważne. Tego Wam życzę. Fajny układ, myślę, że i Wam się spodobał. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Hej.